Witam. Dziś chciałem zaprezentować grupę gołębi, czerwonych lisów i nakrapianych lisów, które przygotowałem dla kolegi, który zakłada hodowlę. Czyli na początek coś ekstra, jedna rodzina, czerwone lisy i nakrapiane lisy. Czerwonych lisków już powkładałem po dwie sztuki, bo tych gołębi dużo będzie. Zamówił dwa pakiety, to jest łącznie dziesięć plus dwa gratis, ale Ryszard dorzuci coś ekstra. A więc no tutaj nie pomieściłyby się pojedynczo, więc wrzucamy. Zacznę może od czerwonego liska, bo ten szczególnie wpadł mi w oko. Mocno krwisty, czerwony. Jeśli ktoś dobrze śledzi gołębie braci Janssen, to taką właśnie samiczkę miał Louis Janssen w ręce. No, a więc tak, to tu potem parkę taką damy, no nie? Bo to jest samczyk, czerwony lisek, a do niego damy nakrapianą samiczkę. dwa, cztery, sześć, osiem aż, ale tych gołębi, dwa, cztery, sześć, a pięć, to po dwa będziemy dawać, spokojnie. A więc to już tylko szybciutko. Tradycyjnie ogonki jedno pióro, a jak mi któryś wpadnie szczególnie w oko, to zbliżenie zrobimy i pokażę, bo już przeglądając je wstępnie coś tam ekstra widziałem. No to tu damy po dwa na razie. Chodź tutaj, orle. Prawdą, a to jesteś ty, ale bym musiał już zbliżenie zrobić. Czyli tak, to ciebie zostawimy. Tu następnego mamy. O, tu samczyk będzie. Czyli kto, to to samo wyszło. Ale cy. No, jeśli ktoś się interesuje hodowlą braci Janssen, to takie gołębie jak Jongemerks, Oudemerks, Velo czy zero dziewiętnaście zna, a więc te nakrapiane wywodzą się z tych gołębi, czyli o, tutaj jest klasa, czyli z gołębi wszechczasów. No, po dwa i tutaj wrzucimy. Też samczyk jest, czyli to wyszły gołąbki lipcowe, czyli dorodne. Ja tam podaję pod filmikiem zawsze, jak ja karmię te gołębie, żeby one zdrowe były, więc warto to po, poczytać sobie. Ta, tu trzy wyszły przecudowne. Damy tego tutaj. No, dobra. I teraz zrobimy zbliżenie, żeby bliżej pokazać, jak te gołębie braci Janssen wyglądają z bliska. A więc to są gołąbki młode, one są dopiero dwudziestoczterodniowe, dopiero co je odstawiłem. No i tu taka silna pigmentacja szpakowata. To cechuje tą linię właśnie Velo zero dziewiętnaście. To będzie samczyk. No, to już jest Ameryka.
No, to jest Ameryka. Te gołębie na allround, czyli i dziewięćsetki robią. U Van Houtena w jego rękach te gołębie wspaniale. No i to takie, to trzy gołębie mamy z tym mocno pigmentowanym, czyli to jest tak zwana cecha atawizmu, czyli gołębie dziedziczą cechy, <laughs> ale zostaw go, dziedziczą cechy przodków. A więc ta grupa jest dla Jakuba. Gołębie są nie, no drogie są, ale na zaczątek to łącznie będzie miał piętnaście sztuk. Za dziesięć płaci, dwa w gratisie i trzy od Ryszarda. No cóż to więcej się... Czyli pełna dokumentacja gołębi Janssen poprzez Van Houtena z Holandii. Czyli królewski szczep gołębi. Nie ma lepszych na świecie. A więc spójrzmy chwilkę z bliska, jak one się prezentują. I już dopowiem, że następną grupę przygotowuję dla kolegi z Pomorza Zachodniego. Tam zamówił sobie dwie parki. A no to drogie, siedem stów sztuka, ale Ryszard dorzuci coś tam ekstra, czyli będzie sześć gołąbków w tej cenie dostanie. Czyli już idziemy popatrzeć sobie na tą kadrę gołębi. No dzisiaj tak troszeczkę nietypowo. Tutaj mamy dwa czerwone liski, dwa czerwone liski, dwa czerwone liski. Tu ten mój ulubieniec ciemnoczerwony. No i macie tutaj tych, tych Janssenów. Jak ktoś się zna na tych gołębiach, na tą główkę spojrzy, no to już będzie wie. No niektóre są na ubiegłorocznych obrączkach, ponieważ tych gołębi sprzedałem chyba ponad trzysta sztuk. No i te obrączki się tutaj zużyły po prostu i kupi... już mam z tamtego roku mam troszeczkę obrączek, ale to do rozpłodu nic, nic nie prze... <laughs> Ale no te gołębie Janssen, no kurka wodna, jak ktoś się zna, no to to nie mieje z wrażenia. No, dobra, tak więc paczka Ryszarda jedzie dla pana Jakuba w sobotę w Świeradowie Zdroju spotkanie, a już za około dwa tygodnie kolega z Pomorza Zachodniego przyjedzie i odbierze sobie kolejne gołąbki. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Polska.